Zaczynamy od dwóch działań z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i Europejskiego Funduszu Społecznego Plus. Robimy to, na co najbardziej czekają potencjalni beneficjenci, więc jeśli chodzi o Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, pieniądze do przedsiębiorców, będziemy wybierać instytucję otoczenia biznesu, która zarządzi kwotą, którą przeznaczyliśmy na konkurs. Na razie jest to dziesięć milionów złotych, ale jesteśmy otwarci na rozmowy, jeśli będzie większe zapotrzebowanie, żeby ją zwiększyć. I druga część działań ze strony Europejskiego Funduszu Region- Rozwoju Regionalnego to konkurs na instalację selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, tak zwane PSZOK-i. Kwota dwudziestu milionów złotych. To też bardzo potrzebne działanie. Wiele gmin jeszcze nie jest gotowych, by realizować obowiązujące przepisy prawa i w sposób no, zgodny z przepisami o ochronie środowiska zbierać odpady komunalne, dlatego chcemy im pomóc. dwadzieścia milionów, przypominam.
Startujemy z największym programem stypendialnym w historii województwa lubuskiego, czyli Lubuskie Talenty i Lubuscy Zawodowcy. Przypomnę, że do chwili obecnej w ramach starej jeszcze perspektywy przyznaliśmy ponad tysiąc pięćset stypendium najzdolniejszym młodym Lubuszanom za kwotę ponad jedenastu milionów złotych. W związku z tym, aby kontynuować ten świetny program, już ym, dzisiaj startujemy z, z konkursem na y, operatora, a następnie z konkursem już z tym naborem dla uczniów. Mamy do zaoferowania e, e, ponad siedem milionów trzysta tysięcy złotych w ramach jednego roku wsparcia. Zwiększamy kwotę, widząc co się dzieje w Polsce, wielką drożyznę, zwiększamy tą kwotę dla uczniów szkół podstawowych do ośmiuset złotych, z sześciuset, które było obecnie, a dla pozostałych uczniów, czyli szkół, liceów ogólnokształcących oraz szkół zawodowych do tysiąca złotych, także najlepsi uczniowie mogą zgarnąć ponad dziesięć tysięcy złotych w skali roku szkolnego. To jest potężne wsparcie dla, dla ucznia.
Czekają wszyscy na te pieniądze, nie ma wciąż Krajowego Planu Odbudowy. My też jesteśmy spóźnieni z powodu tego, że negocjacje polskiego rządu z Komisją Europejską trwały znacznie dłużej niż pierwotnie em, sądziliśmy. Dlatego ruszamy. Pierwszy miliard chcemy rozdysponować w tym i przyszłym roku. Pierwszy miliard z ponad czterech, bo przypominam, że mamy do dyspozycji dziewięćset piętnaście milionów euro. Dlatego postaramy się zrobić wszystko, by jak najszybciej pieniądze trafiły do beneficjentów. Wszystkie pieniądze, jakimi dysponuje województwo, dziewięćset piętnaście milionów euro.